Witam Was w takim odcinku informacyjnym, ponieważ jutro wyjeżdżam do Zakopanego na 4 dni i no, możecie się spodziewać jakiegoś filmu z Zakopanego. To będzie taki krótki film informacyjny, ten, który właśnie teraz nagrywam. No i zobaczymy, jak to w sumie wyjdzie, bo nie wiem. To będzie tak może z dwa odcinki, trzy. Nie wiem w sumie ile. Czy może zapomnę nawet, żeby coś nagrać. Ale wydaje mi się, że na pewno coś nagram. Coś włączę. Oczywiście no, przepraszam za nieaktywność, jak zawsze zresztą. No i myślę, że już kończę ten odcinek. No tak szybko informacyjnie nagrałem. No to cześć.